Masterclassleadership.org.
Ilekroć człowiek się znajdzie przed jakimś wzgórzem, pagórkiem albo górą, to zawsze ogarnia nas takie pragnienie, żeby wejść na szczyt. Bo ze szczytu widać więcej, szerzej, jest szerszy horyzont. I to jest taka metafora, która obowiązuje w całym życiu. Jeżeli wzniesiemy się ponad taką doraźność, widzimy szerzej i widzimy szeroki horyzont. I czy przez to czynimy nasze życie ciekawszym i bardziej pożytecznym. I taki sens ma nasza masterklasa. Ona jest obliczona na to, żeby przyszłym przywódcom uświadomić szeroki horyzont problemów, tego, do czego zmierzamy, co jest dobrem wspólnym, jaka jest miara naszego sukcesu, bo już teraz wcale w biznesie sukces nie polega na zysku, polega na czymś dużo głębszym. Ten sukces, który ma jakiś charakter, który to jest w jakiś sposób historyczny. I o tym wszystkim mam nadzieję, że nasza masterklasa Państwu coś pożytecznego powie.
Location: Benedictine Abbey in Tyniec, Poland, from 28th to 30th of October 2025. Zarejestruj się na